W Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika odbyło się interesujące wydarzenie z perspektywy osób, które chciałyby znaleźć pracę bądź zmienić swoje dotychczasowe miejsce zatrudnienia. Mowa o Puławskich Targach Pracy, podczas których pracodawcy z miasta i regionu prezentowali swoją ofertę.
Targi pracy są imprezą, która zawsze będzie potrzebna, szczególnie w tak dynamicznie zmieniającym się rynku pracy. My organizujemy te targi tylko po to, żeby tak naprawdę ludzie, którzy odwiedzają i chcą zmienić zatrudnienie, bądź chcą znaleźć zatrudnienie, bądź zmienić kwalifikacje, dowiedzieli się, jak ten rynek wygląda, jakie są trendy. I mam nadzieję, że udało się, udało się to wykorzystać w stu procentach. Tak? Ta, po dzisiejszej frekwencji sądzę, że naprawdę te, tego typu wydarzenia są potrzebne na rynku pracy. Jeżeli chodzi o powiat puławski, to stopa bezrobocia i wszystkie wskaźniki dotyczące y, sytuacji osób bezrobotnych są na poziomie wysokim, jeżeli mówię w skali województwa lubelskiego, bo to jest mniej więcej trzecie, czwarte miejsce w skali województwa, aczkolwiek to też nie jest jakiś taki wyznacznik do tego, żeby popadać w jakiś hura optymizm, bo problemy są i także i na naszym lokalnym rynku pracy. Myślmy tutaj o dużych pracodawcach. W związku z tym musimy cały czas tworzyć do tego przestrzeń, żeby no, osoby, które faktycznie poszukują zatrudnienia, miały tą orientację właśnie w temacie tego rynku pracy.
Szykuje się pan na jakieś tąpnięcia w związku z sytuacją w zakładach azotowych? Czy na razie nic o tym nie wiadomo?
Na razie nic o tym nie wiadomo, nie ma żadnych oficjalnych zgłoszeń. W związku z tym my jesteśmy przyszykowani. Pytanie też, jaka będzie skala tego, w jakim czasie, ale to myślę, że na dzień dzisiejszy to nie ma co na razie tego rozstrzygać.
Tego rodzaju wydarzenia, patrząc z perspektywy osób poszukujących pracy, mają na celu zdobycie wiedzy pozwalającej właściwie pokierować ścieżką rozwoju zawodowego. Natomiast pracodawcy mogą spotkać się z potencjalnymi przyszłymi pracownikami. W ramach targów pracy odbyły się także warsztaty, podczas których można było dowiedzieć się, jak skutecznie tworzyć dokumenty aplikacyjne. Było także spotkanie informacyjne o bezpiecznej pracy za granicą. Wydarzenie zostało objęte honorowym patronatem starosty puławskiej Teresy Gutowskiej.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.